Szczęść Boże, dzisiaj w środę 29 marca Ewangelię przekazujemy z rynku, właściwie z wieży w rynku w Toruniu. W tle katedra, Wisła, także pozdrowienia z centrum miasta. Ewangelia z 5 rozdziału Ewangelii według świętego Jana. Żydzi prześladowali Jezusa, ponieważ uzdrowił w szabat. Lecz Jezus im odpowiedział: Ojciec mój działa aż do tej chwili i ja działam. Dlatego więc Żydzi tym bardziej usiłowali go zabić, bo nie tylko nie zachowywał szabatu, ale nadto Boga nazywał swoim Ojcem, czyniąc się równym Bogu. W odpowiedzi na to Jezus im mówił: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Syn nie może niczego czynić sam z siebie, jeśli nie widzi Ojca czyniącego, albowiem to samo, co On czyni, podobnie i Syn czyni. Ojciec bowiem miłuje Syna i ukazuje Mu wszystko, co sam czyni, i jeszcze większe dzieła ukaże Mu, abyście się dziwili. Albowiem jak Ojciec wskrzesza umarłych i ożywia, tak również i Syn ożywia tych, których chce. Ojciec bowiem nie sądzi nikogo, lecz cały sąd przekazał Synowi, aby wszyscy oddawali cześć Synowi, tak jak oddają cześć Ojcu. Kto nie oddaje czci Synowi, nie oddaje czci Ojcu, który go posłał. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie idzie pod sąd, lecz ze śmierci przeszedł do życia. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że nadchodzi godzina, nawet już jest, kiedy to umarli usłyszą głos Syna Bożego i ci, którzy usłyszą, żyć będą. Jak Ojciec ma życie w sobie samym, tak również dał to Synowi, mieć życie w sobie. Dał mu władzę wykonywania sądu, ponieważ jest Synem Człowieczym. Nie dziwcie się temu, nadchodzi bowiem godzina, kiedy wszyscy, co są w grobach, usłyszą głos Jego i ci, którzy pełnili dobre czyny, pójdą na zmartwychwstanie do życia, ci, którzy pełnili złe czyny, na zmartwychwstanie do potępienia. Ja sam z siebie nic czynić nie mogę. Sądzę tak, jak słyszę, a sąd mój jest sprawiedliwy. Szukam bowiem nie własnej woli, lecz woli tego, który mnie posłał. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego rozważania. Jak słyszymy, wybiło południe, dzwony we wszystkich kościołach, które są wokół rynku, właśnie rozbrzmiewają. Do zobaczenia.
Wszyscy jesteśmy w grobie. Ciemnym, brudnym, wilgotnym grobie swojego grzechu, ale jest nam wygodnie po prostu, bo leżymy, nie obchodzi nas świat.
Ale nadchodzi, już jest czas, kiedy Chrystus mówi do nas: wstań, idź. I każdy z nas jest powołany do tego, żeby iść na przekór ludziom, którzy będą mówić, że uzdrawiamy w szabat, że nazywamy się dziećmi Bożymi. Ludzie będą mówić, opluwać nas, będą nam podkładać nogi, ale my czyńmy dobro. Zostawmy swój egoizm, zostawmy swoją wolę, coś, co nas obciąża. Zostawmy w tym grobie, jak Jezus zostawił szaty, i idźmy, bo jesteśmy powołani do zbawienia. Tak jak powiedział Jezus, a Jezus nie kłamie.